Kwadratowe umysły. Chcieliśmy poruszyć y, sprawę Klocucha dwanaście, czyli osoby, która nie ma w ogóle pojęcia na temat Minecrafta, a już się za to bierze.
Nie chodzi tylko o Minecraft, chodzi o wiele innych gier, ale tutaj bardziej trzeba powiedzieć, że Klocuch dwanaście troll, czy nie jest, czy nie troll, czy to robi naprawdę. Chociaż trudno powiedzieć, często po jego filmach widać udawane sceny, które potem w różnej formie się powtarzają.
To prawda akurat, właśnie mm, i jeszcze jeśli nawet to nie jest udawane, to w takim razie zapytam, skąd te suby u Klocucha? dwadzieścia tysięcy subów to nie jest mało, uwierzcie. A Klocuch ma je za to, że pisze Battlefield jak masło.
Ech, dzieciak wymiata, trzepie kaszel na hejterach na tyle głupich, że, że nie potrafią się zorientować, że to zwykły trolling. Chociaż w niektórych przypadkach, dla niektórych może być to naprawdę. To jest wielka zagadka. Czy Klos-, Klocuch to robi dla trollingu, czy dla, czy dla, na serio wszystko bierze i dlatego tak lami w tym internecie.
No,
Ale ludzie się z tego nabijają, lubią to, ludzie to lubią, dlatego to jest sprzedawalne.
no to, to jest akurat prawda.
<clears throat>
No bo pomyślcie naprawdę, kto pisze Battlefield i kto pi- na przykład yy, życzenia mówi w taki sposób. Yy, zaraz wam pokażę.
Mnie natomiast interesuje jego popularność. Jest to kolejny dowód na to, że wystarczy na YouTube robić z siebie debila, aby zdobyć widzów. Innym topem idąc można dojść do wniosku, że ta osoba została wypromowana przypadkiem przez sławniejszych youtuberów.
Jednak
Rojo zrobił jego bar parodię, S K K S wielokrotnie wspomniał o nim w filmach i tak dalej.
Minecraft Blow y, też wspomniał na filmiku z Mandziem y, Survival Gamesów, y, wspominał o klocuchach, więc y, nawet y, chłopak nie wie, jak go wypromowały takie y, bardzo znane osoby tak naprawdę. Bo taka jest prawda.
Hmm.
Y, wcale jego filmy nie zawierają jakiejś bogato rozwiniętej treści niż tylko jego faile. Ale na przykład...
Ostatnio miał zaszczyt w jego filmach zagościć H D. Cały czas to nagrywał w czterysta osiemdziesiąt.
Tak, tak, tak. Tak jak ja. <laughs> No, ale mm, na tyle właśnie wychodzi, że myślę, że on jest po prostu takim trollerem, dlatego że taką ma naturę, ale na przykład bardzo mi się podobał jego film, ym, to jest jeden film, który mi się podobał, jest to Alan Wake w prawdziwym życiu. Y, tylko mi się nie podobał głos, jednak montaż, jak zrobił ten film, bardzo mi się podobał, więc Klocucha też nie można za wszystko ganić.
Gość znalazł swoją niszę, że tak powiem. Wyszedł pewnie z założenia, że nieważne jak o tobie mówią, byle mówili. Obejrzałem tylko kilka jego materiałów. Dochodzę do wniosku, że to niemożliwe byłby aż tak głupi, jak wygląda na to w materiałach, więc po prostu całkiem udanym trolem. Chociaż, jeżeli naprawdę jest aż tak głupi, to mu współczuję.
To sami wiecie. <laughs> Dobra.
Był fajny. Oto był jest koniec materiału o Klocuchu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był M T M jako gość u V-logów Cina. Cin, pożegnaj się.
Bye. Dobra, cześć.
<clears throat> P S ma dziesięć, ma na razie, ma dwadzieścia tysięcy widzów. Jeszcze trochę i będzie miał więcej subów od J J-a.
<laughs> Dobra, cześć.
Lol.